Dzień dobry Państwu, zapraszam serdecznie na podsumowanie wydarzeń z miasta i gminy Jelcz-Laskowice. Zaczynamy. Marcelina Kapral. Wakacyjne warsztaty dla młodzieży.
Tworzymy opowieść dźwiękową o Probusie.
Centrum Historii Zajezdnia.
Gramy lata 80., tutaj mamy w tle ogórek.
Ku pamięci Powstania Warszawskiego.
To musi być dla nas nauka.
Porwanie rycerza z zamku stało się inspiracją do stworzenia niesamowitych warsztatów dla dzieci. Łączenie przeszłości z przyszłością za pomocą wyobraźni, muzyki i historii. A to wszystko pod okiem prawdziwych artystów. Zapraszam na relacje z warsztatów w Miejsko-Gminnym Centrum Kultury.
Tegoroczne wakacje to czas pełen przygód. Dzięki warsztatom zorganizowanym przez Miejsko-Gminne Centrum Kultury w Jelczu-Laskowicach najmłodsi mają okazję przenieść się w czasie.
Naszym zamierzeniem było stworzenie warsztatów artystycznych i przemycenie takiej głębokiej treści edukacyjnej. Obraliśmy sobie postać Henryka IV Probusa, niedoszłego króla Polski, związanego niegdyś z naszym miastem, ponieważ w 1277 roku został porwany z naszego zamku. I ta historia zainspirowała nas do tego, żeby zrobić większy projekt edukacyjny.
Projekt ten uzyskał wsparcie ze środków Muzeum Historii Polski w ramach programu Patriotyzm Jutra, a do poprowadzenia różnorodnych zajęć zaproszono wybitnych specjalistów.
Przyjechałem do Jelcza Laskowic przeprowadzić warsztaty z dziećmi. Uczestnicy tych warsztatów próbują zrekonstruować wizerunek księcia Henryka Probusa, jednego z najsławniejszych rycerzy średniowiecznej Europy, mocno związanego z Dolnym Śląskiem, niedoszłego króla Polski. Wizerunek takiego średniowiecznego rycerza musiał oszałamiać.
Zależy nam przede wszystkim na tym, żeby uwrażliwić dzieci na dźwięk, na różnorodność dźwięku. Tworzymy opowieść dźwiękową o Probusie, Henryku IV, prawym Probusie, który jest też taką postacią kluczową tutaj w mieście. Łączymy jego historię z legendą hrabiny von Jelcz. No i dzieci razem z nami improwizują, tworzą dialogi.
Istotną częścią warsztatów było budowanie dialogów, czyli wcielenie się dzieci w postacie, w te główne dwie postacie, ale również właśnie rozbudzanie wyobraźni i dokończanie tej legendy, pisanie własnej treści, czyli łączenie przeszłości, historii z tym, co czujemy teraz.
W czasie warsztatów nie zabrakło wycieczek i koncertów, a bogaty program przyciągnął wielu uczestników.
Chciałam po prostu jakoś sobie zabić czas, no bo wiadomo, wakacje, no to nie chodzi się do szkoły, nic się nie robi prawie. No to chciałam po prostu, no fajnie, pomyślałam sobie, fajnie by było po prostu wziąć i I wziąć i przyjść na warsztaty.
W wakacje tak ciężko samemu być, w ogóle za przyjaciółmi się tęskni. No i tak i ciężko jest tak w ogóle być i nic nie robić. Tutaj to w ogóle poznaję różnych przyjaciół, bawię się z nimi i w pewien sposób uczymy się tego, co tutaj robimy.
Podsumowaniem warsztatów będzie rekonstrukcja. Organizatorzy zapraszają już 16 września w czasie Trzecia Historyczna, na którą
Niezwykła wystawa scenograficzna, bo żywa, niemal prawdziwa. Można będzie zobaczyć aktorów jako mieszkańców miasta z lat 80. Trwają przygotowania wystawy Dolnoślązacy to my, której celem jest prawdziwa podróż w czasie.
Będzie Jelczański Ogórek, miasto z lat 80. i aktorzy z inscenizacją. Trwają przygotowania do wystawy, która odbędzie się 9 i 10 września w Jelczu-Laskowicach.
Chcemy, żeby mieszkańcy poczuli się dosłownie jak na ulicy swojego miasta. Będą mogli wchodzić w dyskusję z różnymi aktorami, poczuć się jak na lekcji w szkole, kupić niektóre przedmioty w naszym sklepie.
Dobra, spokojnie, panowie. No wypad! Dobra, pułkowniku, już, już, już.
Powrót historii w takim wydaniu, bym powiedziała, może delikatniejszym, bardziej takim, no może niespokojniejszym, ale tak jak mówimy, z humorem, z zabawą. Chodzi o to, żeby też jakby nie mieć traumatycznych tylko wspomnień jakby z przeszłością, tylko pamiętać, że w każdym czasie się dzieją też dobre rzeczy.
Wystawa scenograficzna Dolnoślązacy to my zostanie zaprezentowana przy Centrum Sportu i Rekreacji.
Będzie to takie przekrojowe spojrzenie, w którym zamierzamy poruszyć wiele różnych aspektów, bo zajmiemy się zarówno przemysłem, edukacją ówczesną, jak i spędzaniem wolnego czasu przez Dolnoślązaków.
Będziemy chcieli pokazać historię, która jest historią bliską, historią żywą, historią, którą można przeżyć wspólnie ze swoją rodziną, ze znajomymi, sąsiadami, którą można doświadczyć i którą można w jakiś sposób też poczuć poprzez chociażby odwiedzenie konkretnych miejsc, zobaczenie pewnych rekwizytów, poprzez włączenie się w tę grę aktorską, którą zaproponuje nasz zespół.
W trakcie wystawy zostanie zaprezentowana również kolejna rzeźba pojazdu Jelczańskich Zakładów Samochodowych.
Tym razem będzie to samochód ciężarowy Żubr. I dodatkowo planujemy Noc Muzeów. Między innymi będą dostępne w tych dniach pomieszczenia pałacu, w których mieści się obecnie Urząd Miasta. Niedostępne będą to pomieszczenia strychu, pomieszczenia piwnic.
W trakcie całego wydarzenia odbędzie się również premiera bajek dla dzieci pod tytułem Odkrywanie tajemnic Jelcza-Laskowic, przygoda małego lwa o imieniu Jelczuś, mojego autorstwa.
No i też trwają właśnie negocjacje z Jelczusiem, aby tego właśnie dnia odwiedził Jelcz-Laskowice i przywitał wszystkich mieszkańców, którzy przyjdą na naszą wystawę.
Trzymamy kciuki za powodzenie projektu i z niecierpliwością czekamy na wydarzenia, które przypomnijmy już 9 i 10 września w Centrum Sportu i Rekreacji.
Dziadkowie opowiadali rodzicom, rodzice nam, a my. Naszym zadaniem jest przekazywanie historii dalej, aby następne pokolenia znały losy i wielkie dokonania wojsk polskich. Uroczyście oddano hołd podczas 79. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego.
Mieszkańcy Jelcza-Laskowic oddali hołd bohaterom Powstania Warszawskiego, uczestnicząc w uroczystości zorganizowanej na placu Jana Pawła II z okazji 79. rocznicy wybuchu powstania.
Każdy Polak powinien wiedzieć, co się stało 1 sierpnia 1944 roku. Było coś strasznego i upamiętnijmy to.
Mówili o tym, pamiętam, rodzice opowiadali kiedyś.
Uroczystości rozpoczęły się o godzinie 17, kiedy usłyszeć można było dźwięk syreny alarmowej. Na obchodach obecni byli mieszkańcy, lokalne władze oraz przedstawiciele organizacji.
Powstańcy warszawscy oddali życie za cały naród polski. W wyniku wybuchu powstania chcieli choć przez chwilę poczuć się wolni. Mówią to o tym sami powstańcy. Te 63 dni chwały, bo tyle dni walczyli powstańcy warszawscy. Przez tyle dni mogli poczuć się wolni, mogli być Polakami.
W trakcie ceremonii delegowani złożyli wieńce i wiązanki kwiatów pod pomnikiem, aby upamiętnić poległych powstańców oraz wszystkich żołnierzy walczących o wolność i niepodległość Polski.
To wydarzenie jest bardzo ważne dla Polaków, ponieważ pokazuje nasz patriotyzm, ten zryw powstańczy, który był tyle lat temu, do dnia dzisiejszego. O tym pamiętamy, o tym muszą pamiętać następne pokolenia.
Podczas wystąpień przypomniano o losach powstańców oraz o lekcji, jaką była II wojna światowa dla ludzkości.
Tylko przyjaźń, tylko zgoda, tylko miłość ma sens i daje wspólne współistnienie. Inaczej się tego nie da. Nie da się być nacjonalistą, faszystą, nietolerancyjnym i być szczęśliwym, to nie chodzi w parze.
Uroczystości związane z 79. rocznicą wybuchu Powstania Warszawskiego zakończyły się koncertem Jelcz-Laskowice śpiewa niezakazane piosenki.
Dziękuję Państwu serdecznie za wysłuchanie i obejrzenie Lipcowych Wiadomości. Zapraszam do obserwowania nas na Facebooku oraz YouTubie, aby być na bieżąco z naszymi materiałami. Do zobaczenia wkrótce.